Halo, dziś pokażę Wam, jak zarejestrować się na prywatnym serwerze Metin2 o nazwie PogMT2. Wchodzimy na stronkę podaną w opisie. Tu wchodzimy w menu, klikamy Regi. No i mamy stronkę rejestracyjną. W pierwszym polu wpisujemy ID minimum 9 liter. Potem hasło minimum 9. Sorry. Powtarzamy hasło. Swój e-mail. No i kod usunięcia postaci. Tu jeszcze akceptujemy regulamin. Klikamy send. No i konto zostało pomyślnie założone. Tutaj mamy jeszcze takie typu download, to będzie spolszczenie, rank itp. To wszystko w dzisiejszym poradniku. Narka, KillBeDenT.